Siemanko, nagrywam ten odcinek pilotażowy, aby zapowiedzieć nową i moim zdaniem całkiem innowacyjną serię tibijską. Przygoda będzie rozwinięciem wcześniej nagrywanej serii Ironman Challenge, w której swoim paladynem na dość restrykcyjnych e, zasadach próbowałem dobić pięćdziesiąty poziom. Niestety ze względów prywatnych seria umarła śmiercią tragiczną i nagłą. A potem jak odkryłem, że ktoś zrobił coś podobnego w przeszłości, no troszkę przygasiło mój entuzjazm i popchnęło mnie, aby zrobić coś zupełnie nowego, bardziej innowacyjnego, ciekawego. No i ta myśl, różne koncepcje kiełkowały cały czas w mojej głowie i to do, przez dość długi okres czasu, ale koniec końców cały czas nie mogłem się zdecydować na jakiś jeden format, rodzaj kontentu, który chciałem przedstawić, aby był on unikalny i ciekawy z perspektywy widza, który z reguły wie o Tibii dużo więcej niż ja sam. Pomysłów miałem multum i nie potrafiłem się zdecydować na któryś konkretnie, dlatego postanowiłem, że połączę wszystko w jedną całość i zrobię coś tak mocno abstrakcyjnego, że nawet wenezuelska telenowela nie byłaby w stanie tego przebić. W tym pilotażowym odcinku postaram się przedstawić zamysł serii, którą będę dzielił na kamienie milowe, które na potrzeby serii będę nazywał sezonami. Na chwilę obecną mam pomysł na pełne cztery sezony, które będą bardzo trudne do zrealizowania, ze względu na skalę trudności i wyzwanie, jakie przed sobą postawiłem w każdym z nich. Ponadto, jeśli uda mi się zainteresować wystarczająco dużo osób, aby zbudować jakąś społeczność, to chciałbym również zaangażować publikę, aby brała czynny udział w kreowaniu kolejnych wyzwań każdej z tych sezonów. Na potrzeby serii zdecydowałem, że klasą postaci Knighta będzie najbardziej adekwatna do obranej przeze mnie rozgrywki. Po pierwsze ze względu na ilość kapa, która pozwoli nam najlepiej rozwinąć koncepcję postaci będącej jednocześnie bankiem, ale o tym później. Po drugie, jest to rodzaj postaci, która czerpie największe benefity z zmiany ekwipunku, co w przypadku Ironmana daje największą taką satysfakcję i power spike podczas ulepszania gearu i de facto będzie nas trochę zmuszała do tego, aby podejmować ryzyko i zmieniać spoty pod loota, bądź próbować wykonywać questy, aby progresować naszą postać. W pierwszym sezonie moim celem będzie zdobycie pięćdziesiątego poziomu postaci na faku, czyli tak jak w przypadku poprzedniej serii, gdzie grałem paladynem na Ironmanie, mniej więcej, mniej więcej koncept jest ten sam. Na widocznej planszy napisa- napisałem zasady, które będą obowiązywać moją postać. I teraz wam nieco rozwinę te wymienione na tej planszy posta- zasady, żeby wszystko było jasne i klarowne dla widza. No Depot Rule, zasada ta oznacza, że moja postać nie może przez cały okres serii korzystać z depozytu. Pieniądze, loot, itemy, dropy, sroty, wszystko będę musiał cały czas nosić przy sobie, co będzie na mnie wymuszało bardzo dobry taki management capem i ekwipunkiem. Będę musiał z czegoś rezygnować na rzecz czegoś innego i tak dalej. No Death Looting oznacza w skrócie, jak padnę, nie mogę iść po plecaczek, nie mogę iść, nie wiem, jakie itemy jakieś spadną. Jak umieram, to moje ciało rozkłada się na proteiny w tibijskiej glebie albo zasili konto szczęśliwego gracza.
Ironman Rule, ta zasada mówi o tym, że postać nie może korzystać z auction house'a, podnosić przedmiotów z ziemi, chyba że są generowane przez grę, na przykład po zapisie serwera, jakieś garnki, nie wiem, może coś tam się gdzieś pojawia, otrzymywać przedmiotów od innych graczy, robić questów w grupie, które można robić solo, no chyba że quest tego wymaga, na przykład jak annihilator, no tam siłą rzeczy nie wejdziemy solo, choćbyśmy się zesrali. Solo Self Party oznacza, że postać może dołączyć do party z innym graczem, aczkolwiek nie jest brana pod uwagę podczas rozliczania loota, nawet zwrotu za waste. Zasada ta ma ograniczyć możliwość power levelingu przy wcześniejszych restrykcjach. Oznacza to praktycznie zdolność do robienia może jednego refilla i to w naprawdę optymistycznym wariancie. No Tibia Coins oznacza, że nie mogę wykorzystywać Tibia Coinów, żeby kupować sobie, nie wiem, runy, przedmioty, konwertery czy cokolwiek innego z shopa. Jedyne, co mogę ewentualnie zakupić, jeżeli bym miał taką fanaberię, to jakiś outfit bądź mounta, ale mounta tylko w przypadku, jeżeli wcześniej w sposób normalny, taki empiryczny, in-game'owy odblokuję sobie jakiegoś mounta, czyli zdropię z witchki, nie wiem, jabłuszka i sobie osiołka ogarniemy. Charm Master oznacza, że na każde pięć rodzajów ubitych potworów przeze mnie musi jeden z nich, wybrany przeze mnie, musi zostać zabity w ilości, aby odblokować Charm Pointsy. Czyli zabiję trolla, wilka, snake'a, owce, cyklopa. To mu, mu, muszę wybrać spośród tej piątki jednego potwora, którego będę musiał katować, aż nabiję charm pointy. Solo skilling wiąże się z tym, że na postaci na samym wstępie użyję dwa exercise weapony po to, żeby nie zamęczać was w pierwszym odcinku, jak ja stoję i wbijam jakiegoś podstawowego skilla, żeby w ogóle cokolwiek się dało tą postacią zrobić, bo to byłoby marnowanie mojego i waszego czasu. Myślę, że dwa exercise weapony są wystarczające, żeby gdzieś sobie już lecieć. Resztę skilla będę mógł wbijać wyłącznie podczas expienia, albo jeżeli będę miał te, taką potrzebę, chociaż wątpię, stanąć sobie gdzieś przyskilować, nie wiem, w tym czasie będę wam coś opowiadał, jakieś pomysły na, nie wiem, sezony, czy cokolwiek innego. No i ostatnia rzecz, czyli Wheel of Happiness and Sadness, inaczej koło szczęścia i smutku, albo popularnie nazwane koło fortuny, które będzie kręcone na początku każdego odcinka bądź streama, jeżeli zdecydujecie, żebyście woleli to oglądać na streamach. Ze względu na swoją specyfikę, zawartości, które tam są, może podważyć powyższe zasady zgodnie z opisem. I teraz poniżej przedstawię, jakie są ograniczenia co do poszczególnych kar i nagród. Dobrze, jak widzicie, tutaj mamy nasze wspaniałe koło, które już wcześniej sobie przygotowałem. I teraz objaśnię poszczególne kary. No wyrzuć dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent bądź sto procent swojego golda, którego będziemy mieli. I to nie tego golda, którego powiedzmy wydropimy w ciągu jakiegoś odcinka, tylko tak jak startujemy odcinek, to taką ilość golda, którą mamy, nawet nie wiem, dwa tysiące, dwa ka, no to trafiamy sto, wyrzuć sto procent swojego golda, dwa ka leci na glebę, bawimy się od początku. Kolejną karą jest zamień broń na czas trwania odcinka.
I nie może się broń dublować. Nie mogę zrobić tak, że na przykład będziemy korzystać, załóżmy, z halabardy wydropionej z cyklopa i sobie wydropię drugą. Nie, muszę zmienić rodzaj broni, muszę założyć coś innego. Czyli muszę mieć halabardę i coś innego. Jeżeli aktualnie nie mamy przy sobie, no to muszę, nie wiem, iść sobie do Sama w Thais i kupić od niego aksa, handaksa, nie wiem, pójść gdzieś, coś wymyślić. To będzie mój problem, jak to wylosujemy. Kolejna kara, wyrzuć jeden item i tu się nie wliczają bzdury typu food, albo nie wiem, jeden golda. Golda w to nie wliczamy. Czyli prawdopodobnie będzie to zazwyczaj item, który będzie albo jednym z narzędzi, które będą nam potrzebne, typu lina, łopata, ale raczej to też nie. Głównie będziemy się skupiać na tym, że to będzie albo jakiś drop, który mamy aktualnie w plecaku, jakiś item odłożony na, nie wiem, na czarną godzinę, albo którego jeszcze nie możemy korzystać, bo nie mamy poziomu naszym knightem, cokolwiek. Musimy wyrzucić z plecaka jeden przedmiot. Kolejną karą jest brak loota. Oznacza to, że mogę podnosić tylko jedzenie i golda z potworów, natomiast nie mogę podnosić przedmiotów, jakichś creature productów, czegokolwiek innego. Kolejną karą analogiczną jest brak golda, czyli możemy podnosić itemy, nie możemy podnosić golda. Kolejny na kara, którą możemy tutaj zobaczyć, jest to związana z charmami. I tak zwany, czyli tak zwany karny charm. Oznacza to, że jak mamy na pięć potworów, które będą dodawane do tej listy tam odnawianych charmów, to zamiast jednego potwora, którego musimy katować, dochodzi nam jeszcze jeden potwór, który musimy wybrać spośród tych pięciu. Więcej charmów, ale więcej troszeczkę takiego, wiecie, tryhardu, nie? Na jakimś respie. Kolejną karą jest zakaz korzystania z hotkeyów. Przez cały okres streama bądź odcinka nie będę mógł wykorzystać hotkey i będziemy się bawić w Tibie siedem sześć. I to wszystko to są kary i teraz są dwie nagrody. Pierwsza to jest aukcja sprzedażowa. Pozwala ona nam sprzedać jeden przedmiot bądź stack jakichś, nie wiem, przedmiotów pod charmy, nie wiem, honeycomby, cokolwiek na aukcji, ale tylko z ofert, którzy zamieszczają inni gracze. Nie możemy wystawić własnej oferty, że nie wiem, ktoś skupuje honeycomby po tysiąc pięćset, a my sobie wystawimy, że za cztery K chcemy sprzedać. Nie, musimy sprzedać po takiej cenie, jaką gracze zgłaszają. Oraz druga nagroda, czyli aukcja zakupowa. Pozwala ona na zakupienie jednego przedmiotu i tutaj też są restrykcje, bo nie możemy sobie kupować coś na zaś. Przedmioty, czy nie wiem, broń, zbroję, możemy kupić tylko taką, na którą odpowiada nasz level. Czyli nie możemy sobie, nie wiem, kupić na trzydziestym poziomie, jeżeli jakimś cudem byśmy zarobili jakiś fajny pitos, Kupić sobie, nie wiem, na przyszłość Stonecutter Axa, żeby on już się tam grzał, żeby się mieli w late game, nie. Mam dwudziesty poziom, mogę kupować bronię bądź zbroję tylko na dwudziesty poziom. I analogicznie na dwudziesty piąty, trzydziesty, srata tata. No i dobra, to jest koniec omawiania tego koła. I myślę, że w ten sposób wyczerpująco objaśniłem koncept całej mojej serii. W razie jakichś pytań lub niedopowiedzeń zapraszam do komentarzy lub na Discorda, do którego link macie w opisie materiału. Tymczasem ja was od razu zapraszam na pierwszy odcinek. Widzimy się potem. Siemaneczko.